Cześć wszystkim, z tej strony Gosia z bloga gretaartstudio.com. Dzisiaj przychodzę do Was z albumem, który wykonałam. Zaczęłam pracę nad nim w lutym. Wiem, dawno, dawno temu. Zrobiłam wtedy okładkę, zrobiłam hincza, wkłady i wszystko i to sobie tak leżało. W międzyczasie zmieniałam koncepcję tego albumu. Sama nie wiedziałam, co chcę z nim zrobić. Na początku miało być to coś dla jakiegoś dziecka. Później znowu zmieniłam na coś innego, aż w końcu doszłam do wniosku, że przydałoby mi się album na zdjęcia ze Szwecji, ponieważ byłam tam 6 lat temu. Ale tak mi ostatnio jakoś naszło chęć na obejrzenie sobie tych zdjęć z tamtego czasu. I no jak wiecie, wszystkie zdjęcia teraz trzymane są na komputerze. Jest to mało wygodne do oglądania, milion zdjęć, aż można się znudzić. Dlatego stwierdziłam, że zrobię sobie album z zdjęciami, które sobie wybiorę. Już nie mogę się doczekać, aż uzupełnię ten album. Ale przejdźmy do samego albumu, jak go zrobiłam. Generalnie wiadomo, wszystko jest papier, z wyjątkiem tutaj grzbietu. Do grzbietu wykorzystałam filc. Przez to oczywiście tutaj jest dosyć grubo, aczkolwiek wydaje mi się, że to w niczym nie przeszkadza. Kwiatki, które Wam pokazywałam, jak zrobić. Tutaj mamy taki mały znaczek Szwecja. To był bryloczek w zasadzie. Tutaj jest druga część tego bryloczka z drugiej strony. Niestety odpadło to, więc stwierdziłam, że warto to wykorzystać do czegoś innego. No, koraliki, jak zwykle. Tutaj kawałek takiego materiału z złoceniami. Tutaj dwie wstążeczki, z tyłu moje logo. Kokardka do zawiązania, na końcówkach przykleiłam guziczki, żeby to się fajnie trzymało. Narożniki, oczywiście tutaj na samym środeczku to jest pocztówka ze Sztokholmu. No i wchodzimy do środka. Tutaj mamy kieszonkę na dwie pocztówki. Wstążeczki, gwiazdeczki, takie pierdołki. Dwa tagi. To jest tag z reszty tej pocztówki. Tutaj wycięty. Stwierdziłam, że warto to wykorzystać. Zawsze tu można coś napisać. W każdym jest oczywiście duża mata na zdjęcia. Nie będę ich wszystkich pokazywać, bo wszystkie są identyczne.
No i zaczyna się otwieranie wszystkich przegródek. Tutaj jest miejsce na tagi. W środku mamy miejsce na zdjęcie. Można je sobie tutaj wsadzić i będzie się fajnie prezentować. Uśmiech proszę. To niech zostanie. Tutaj kieszonka na tag. Tutaj tak samo. To jest jakaś pamiątka z tamtego czasu. Tu można sobie też zdjęcie przykleić. Tutaj można coś napisać. Można wkleić zdjęcie, napisać cokolwiek, skąd, jak i dlaczego. Tutaj mamy też kieszonkę, taką matę na zdjęcia. Tą rameczkę zrobiłam według przepisu Kasi z kanału ScrapKate. Co prawda ja nie miałam stempla, tylko użyłam wykrojnika do odciśnięcia. No efekt może nie jest taki idealny jak ze stempla, ale się nadaje. Tutaj kwiatuszek robiony embossingiem na gorąco, świecący. Tutaj mamy kieszoneczkę małą. Tutaj można zdjęcie przykleić, tutaj tak samo. Tutaj kieszonka na tagi, na malutkie zdjęcia. Tutaj też jest kieszonka, tu można przykleić zdjęcie, na tym można zdjęcia przykleić. Tutaj jest tak samo zrobiona ta rameczka embossingiem na gorąco. Kwiatki robione przeze mnie. Tutaj na dole mamy matę embossingiem robioną. Motylek. Tutaj jest też kieszonka. Taka okrągła mata jajkowa. Uśmiechnij się. Tutaj znowu mamy matę embossingiem robioną. Do tego kwiatuszek, który też zrobiłam sama. Tutaj też mamy kieszonki na zdjęcia, tutaj na zdjęcia. Tutaj jest ta sama metoda. To się jeszcze otwiera w tą stronę. Tutaj mamy matę i tutaj mamy kieszonkę na zdjęcie z matą, którą można obustronnie obkleić. I tak samo mamy kwiatuszki robione embossingiem na gorąco. Z tej strony mamy też ten kwiatuszek. Tutaj mamy dwa miejsca na jakieś malutkie zdjęcia. Tutaj można sobie coś napisać, jakieś podpisy zrobić.
Tutaj mamy tak samo kieszonkę. Mówiłam, że na początku miało być to dla jakiegoś dziecka, dlatego jest moje słodkie <laughs> dzieciństwo. Tutaj też jest miejsce na tag bądź małe zdjęcie. I tutaj jest tak samo mata na zdjęcie, można sobie przykleić, wsadzić w rameczkę. Chodzimy. Tak. I z tej strony też jest mata na zdjęcie. Tutaj jest mata robiona embossingiem. Kilka drobnych elementów przyklejonych. Tutaj jest też kieszonka na zdjęcie. Tutaj też można coś przykleić. I na samym końcu też jest kieszonka zrobiona na dwie pocztówki. No i tutaj przyklejone drobne perełeczki, jakaś kokardeczka. Mniej więcej wygląda to tak. Album jest cały niebieski, niebieskiego jest full, wiem, zaczęłam robić to dawno temu, więc wtedy miałam jakąś taką fazę na ten kolor. I przez to ten album jest cały niebieski, ale jak się powkleja wszystkie zdjęcia, myślę, że to nie będzie miało <laughs> najmniejszego znaczenia. Album ciekawie wygląda, mi się bardzo podoba, mimo że użytych jest mnóstwo różnych kolekcji w środku i dziwnych elementów. Nie ma to w tym momencie dla mnie <laughs> najmniejszego znaczenia, ponieważ to jest typowo album dla mnie. Ja go sobie uzupełnię i tak jak już mówiłam na samym początku, nie mogę się doczekać, kiedy wkleję tutaj zdjęcia. Wam dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia następnym razem.